Witam serdecznie, moi drodzy, tłusty czwartek. Godzina dwunasta wybiła już, samo południe zaczynamy wielki test, ranking pączków z Lublina. No i sprawdźmy, co tutaj przygotowali. Mamy jedenaście, jeśli dobrze policzyłem, destynacji. Troszkę pączków się tutaj zebrało, cztery, trzy, chyba około będzie niemal czterdzieści. Możecie liczyć dokładniej. Eee, sprawdźmy, które pączki są najlepsze. Dobrze, zapisałem sobie różnorako, chyba nie będziemy zwracać na to uwagi. Najgorzej mają pierwsi, bo są takim buforem, nie wiadomo jak oceniać, nie wiadomo czy zaczynać od dziesiątek. Na pewno nie zaczniemy od dziesiątek, żeby nie robić sobie problemu. Duże pączuchy, tutaj mamy Bronowice, piekarnia Garbów, kolejeczka była dosyć zdecydowana. Ładny bardzo pączuch, proszę bardzo, tak wygląda. Klasyka, klasyczny pączek, nie jest to pączek rzemieślniczy. Chyba w dwóch odsłonach zrobimy e, numer jeden Grand Prix. E, dużo fajnie nadzienia jest e, tutaj zawarte w środku. Puszyste ciasto. Będę jadł, pozwolicie, po kawałku, e, żeby spróbować wszystkich z sensem. No to jest pączek. Od razu wam mogę powiedzieć, o którym myślę. No jak, jak y, słowo tłusty czwartek się pojawia gdzieś w mojej głowie. Konfitura różana. Bardzo smaczna. Tutaj kandyzowana pomarańcza. No pycha. Pyszny pączek. Zrobimy tak, że z każdego miejsca będziemy oceniać tego najlepszego. I ten będzie oceniany. I później wam będę mówił, który był najlepszy. To jest lukier i róża w środku. To jest migdał, to jest sztuczny aromat. Nie. Temu mówimy nie. Na pewno nie jest lepszy od poprzednika. Trzeci pączuch, trzecia jakaś marmoladka w środku. Zaraz sprawdźmy. No coś mi tutaj nie gra. Ten migdałowy lukier, ten migdałowy lukier. No nie, nie. Dobrze. Mamy numer jeden. Klasyczna róża z lukrem i kandyzowaną pomarańczą. Przypomnijmy sobie jeszcze małą retrospekcję. No pycha, pyszny pączek. Myślę, damy piątkę, żeby się nie blokować. Ale bardzo dobry. Nie, jestem bardzo szczęśliwy, że zjadłem tego pączucha. Mielnik. Polećmy już takimi klasykami, które były też w troszkę atrakcyjniejszych cenach. I zobaczmy. No tutaj to nadzienie nie jest równomierne. Będę kroił na pół może. Jest go troszkę mniej niż w poprzedniku. Trochę mniej nadzienia. Samo ciasto tłustsze i dużo lepsze nadzienie moim zdaniem. Trochę za słodkie aż. E, ale pycha. Naprawdę. Sprawdzamy następnego. Lecimy na pół. Tu jest chyba adwokat albo ajerkoniak, bo takie wybierałem najczęściej. Trudno porównywać ajerkoniak, ale to nie jest najlepszy pączek z tej yy, piekarni, z piekarni Mielnik. Jednak róża wygrywa na ten moment.
Trzeci, środek. Tu jest troszkę więcej nadzienia. Troszkę cięższy sam pączek. Dużo czekolady na górze. Kremowy, budyniowawy nadzienie. Bardzo fajny. Mielnik. No lepsza, lepsza struktura pączka. Troszkę za słodkie nadzienie, chociaż jest bardziej intensywne w smaku. Mm, dajemy pięć i pół. No troszkę lepiej. Ale nie, nie, niezbyt. To nie jest duża różnica. I z tych dwóch pączków z różanym nadzieniem będziecie bardzo zadowoleni, od razu powiem. Yy, no dobra, no to jak dobra, no to dobra pączkarnia. Tutaj wiśnie znam, jest lekko kwaskowa, fajna. Środek zobaczmy. No tak nadzienia tego nie za dużo, ale pączek już czuć, że struktura jego jest mięciutka. No słuchajcie, frytury czy tam oleju nie szczędzą w tym miejscu. Ktoś może powiedzieć, że ten pączek jest za tłusty. Dla mnie jest miękki, delikatny. No i za samą strukturę jest od razu lepiej oceniony niż poprzednicy. Sprawdźmy dwa kolejne ewenementy. Oj, tutaj to w ogóle mało nadzienia. Przeoszczędzili chyba trochę na wiśnia. No bez rewelacji. Dawniej mi się kojarzy, że była troszkę smaczniejsza. To jest chyba czekolada jakaś. Czekolada albo karmel. No nadzienia mało, ale orzechowe jakieś nadzienie, bardzo smaczne. No będę oceniał w tym przypadku róże, chociaż to orzechowe jest pyszne. sześć i pół damy. Dobra pączkarnia. No nie damy sześć. Nie damy sześć i pół. Nie jest tego warte. Chmielewski. Nadzienie jest super smaczne. Natomiast w Chmielewskim mnie jedna rzecz boli. Mianowicie taki posmak tłuszczu. Ale on zostaje później i ma się taką strukturę na podniebieniu, na ustach. No ja się z tym na przykład nie czuję komfortowo. Natomiast same pączki są bardzo dobre. Że na cieście to oni nie oszczędzali. Słony karmel zasłony. Najlepszy ajerkoniak albo adwokat. No i damy też szóstkę. No weźmy pod lupę tego Sarzyńskiego. Polecona pączkarnia z Kazimierza. Sprawdźmy ich pączki, bo jeszcze nie miałem okazji jeść pączków z Sarzyńskiego. Ulala! No, ten słony karmel jest petarda. Niezasłony śmietankowy. Też ta róża wygląda świetnie. Już od razu po przyklejeniu wybuchnął mi w nos zapach. O kurde. Bo ma ten daje dobre pączki to są. Znaczy nie to, że się spodziewałem czegoś innego, ale one kosztują szóstkę i powiem wam, że nie myślałem, że będą aż tak dobre. Tu mi się nie podoba jedna rzecz. Zobaczcie, tutaj jest placuch, suchelec, a tu jest nadzienie. No jak po połowie? No ale to nadzienie jest obłędne, kurde, super. No te pączuszki podegustujemy dalej. Pyszne pączki, powiem wam, że klasyki super. To tak zachowawczo podchodziłem do tematu wcześniej, więc damy siedem. Nie ma tutaj faworyta, a wszystkie są na bardzo wysokim, równym poziomie. Nadzienia petarda, róża wybucha zapachem, aromatem i ten świetny ajerkoniak, adwokat. Pyszny, naprawdę. Wszystko nie jest tak mocno przesłodzone, tylko takie w punkt, że ciasto nie jest takie słodkie, nadzienie też. Więc no, chapeau bas. Lecimy. dwa P R, moi drodzy. No i co się okazuje w środku? Dużo jest bardzo nadzienia.
Powiem wam, że nie spodziewałem się takiego środka. Taki delikatnie orzechowy, bardzo delikatnie orzechowy. Napowietrzony, tak jakby rósł wam, jak dorosłą nadzieję w ustach. Sam pączek strukturą fajny, pełny, puszysty. Natomiast fenomenalnie działa ta kruszonka z orzechów. Bo one nie kleją się, tylko są takie chrupiące. Chrupkie bardzo. Super. Tu też dużo gzymsu w środku. No gramatury tych pączków są zdecydowanie wyższe niż poprzedników. Z tych pączków zamawiasz jednego i koniec tematu. Nie dlatego, że jest niesmaczny, albo dlatego, że już masz dosyć po nim, tylko dlatego, że jest bardzo sycący. Nie oszczędzili panowie niczego. Trzeci pączuch. Fajne nuty takiego kwas, kwasowości takiej orzeźwiającej w winie. To nie spycha, bo ma dużą taką kwaskowość. I ona ze słodyczą świetnie się komponuje. Kurczę, nie jestem fanem tego e, twarożkowego, kremowego, serkowego, czy tam z białej czekolady, trudno mi powiedzieć, bo to jest naprawdę takie mocne, intensywne, ekstraktywne mocno, jeśli chodzi o nadzienie. Jeśli chodzi o Prosecco i orzech, to są na super wysokim poziomie. No to Prosecco jest takie ekspresywne. Aż teraz czuję tak, aż mi buzuje tutaj i zmienia się w, w czasie jedzenia. Też, bo na początek uderza kwasowością orzeźwiającą, taką później pojawia się delikatna słodycz. No dobrze, no to jak daliśmy Sarzyńskiemu siedem, no to tutaj by pasowało jeden plus w ogóle dać, jeśli nie dwa. To są super pączki, ale jeszcze dużo przed nami. No i jak tutaj, jak tutaj podejść do tego tematu? Dobrze, ale to, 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 to jest już, wkraczamy w inny poziom już pączkowy. Mimo wszystko to już oceniam jako pączek rzemieślniczy. Sarzyński jak na razie ma najlepszą ocenę z pączka klasycznego w naszym rankingu. Więc tutaj powiedzmy, że kończymy półmetek, skończyliśmy półmetek i zaczynamy rzemieślnicze pączki oceniać. No i w rzemieślniczych, no to muszę sobie zachować yy, pole do popisu. No ale z drugiej strony to są super pączki, więc no nie, dam siedem. Dam siedem i to już będzie benchmark, żeby czy są lepsze jakieś, czy są gorsze. No bo nie chcę się zablokować, kurczę blade. To trzeba już, wiecie, tutaj samo gadanie nie wystarczy. No to Prosecco super. I orzechowy ten, bardzo dobre pączki. Dobrze, Yummy Sweets. Powiem wam, że te pączki mi się nie podobają, jak za swoją cenę. Ale to, wiecie, to wygląd niekoniecznie gra pierwsze skrzypce. Dla wszystkich smak gra pierwsze skrzypce. Duży, napowietrzony, ładne e, pęcherze powietrza. Spodziewałbym się więcej, ale nie nastawiajmy się. No to jednak to są klasyczne pączki o te, jeszcze z Yummy. Mhm. Bardzo przyjemne ciasto, bardzo smaczne. Zobaczmy następnego. O, tutaj dużo więcej nadzienia. No i na przykład widzicie, ja wybieram sobie najlepszego z tego do oceny, ale mi się to nie podoba, że jeden ma tak mało, a drugi ma tak dużo. No i ten jest pycha. Natomiast poprzednicy wywindowali wysoko poprzeczkę, ale nadzienie super. Nie za słodkie. Punkt. Kolejny. A czemu ja cztery wziąłem od nich? Coś mnie poniosło. No na razie karmel wygrywa z Sarzyńskiego, ten śmietankowy karmel. Super. Nie ma polotu nikt na razie z tamtym. Tu też fajnie. Trudno oceniać te pączki, bo jeden jest w stronę rzemieślniczego, drugi jest w stronę klasycznego.
Nie, dwunastkę kosztuje. No to rzemieślniczy już trzeba to oceniać jako rzemieślniczy. No to, to nie jest poziom poprzednika. Więc dla mnie no to drugi był bardzo smaczny, ten delikatny, lekko waniliowy. Słony karmel ok, ale przegrywa z Sarzyńskim. Róża bardzo dobra, ale też przegrywa z Sarzyńskim. A ile dostał Sarzyński? siedem. Dwa pierwsze przed chwilą siedem. No sześć. No nie dam więcej, sześć. Gdzie oni są? Mhm. Jakby tyle było nadzienia w, w pozostałych i taka, taki fajny balans smakowy, no to by był dużo lepsza by była ocena. Po prostu, no co mam tutaj wymyślać, jakieś farmazony. Pastorelle. Spróbujmy. Bardzo ładny wygląd, podobają mi się te pączki bardzo. Trochę mi się w transporcie przewróciły, natomiast są, no piękne są. Wyrośnięte. Malina była bodajże z białą czekoladą. No nadzienie petarda. O ten sam krem bym zamówił w słoiku od nich. O Jezu, jakie dobre. No. Malina Petardixon. Przepyszna jest malina. Coś w stylu Prosecco od poprzednika. Pierwszego z rzemieślniczych. Róża zbita, strukturalna, taka mocna, nadzienie, intensywne. Bardzo dużo w tych pączkach jest. W środku to jest truskawka, tu chyba truskawka z białą czeko. Ale zapach. Ja, taki kompot, ale taki, hmm, ale taki świeży, owocowy, pyszny. No nadzieja na razie najlepsze chyba, najrówniejsze. No poza tą różą, bo to taka oryginalna, intensywna, ekstraktywna marmolada. Kurczę, strasznie mi się podobają ta malina i truskawka, bo nie są... To tak jak taki kompot, który czujecie owoc mocno, pijecie taki kompot, ale nie z cukrem. I mimo że struktura taka klasyczna pączka, takiego napowietrzonego pompucha, która jest też mocno zbudowana, to nie jest mój faworyt na przykład. To tutaj, no, top pączki. Mam dylemat, bo orzechowy super, no jak ktoś yy, ceni sobie takie orzechy, intensywniejsze smaki, albo takie z kolei ekspresywne mocno jak Prosecco, no to zdecydowanie tam, tu bardziej owoc wygrywa. Ja subiektywnie ocenię i powiem, że te pół punkta wyżej, siedem i pół damy. Natomiast to już jest kwestia gustu. Dla mnie kocham owoce i tu jest zamknięty owoc w tym pączku, taki świeży, zerwany dopiero z krzaka owoc. I to, to nie jest łatwe. Szczególnie szesnastego lutego. Petarda. Super. Bo mamy zimę, a czuję się trochę jak w lecie. No bardzo dobrze. Petarda. Ja jestem zachwycony tymi pączkami. Jestem bardzo ukontentowany tą sytuacją. Przejdźmy dalej. No to cóż, chyba tutaj przykuwa się moja uwaga. El Tiempo. Będzie wyróżnienie na pewno, bo no zobaczcie, jak ten pączek wygląda. Najładniejszy pączek.
Dużo gzymsu. Też to były e, jedne z cięższych pączków. Bardzo ładnie wyglądały. Fajne miejsce też, bo można tam zjeść tego pączka. Jakby się jedli białą czekoladę. Trochę mi brakuje owoców, bo są trochę przyciężkie. Czyli jednak nie wszystko złoto to się świeci. Malina, o! To mi przypomina jagodziankę, bo to są takie maliny jeszcze, czuć strukturę, czuć, że jest to owoc, a nie jakaś sztuczna frużelina, bo oj, mocno kwaśny. Więc tu było trochę za słodko, a tu trochę za kwaśno. Brakuje trochę balansu, natomiast pączki są piękne. To już weszliśmy na zupełnie inny poziom pączkowego obżarstwa. Pączkowej celebracji. Pączkowej radości. Takie lekko budyniowe nadzienie. No troszkę już się czuję pokonany. No nie, ten nie. No to nie, to nie jest, to jest niżej niż dwa P R zdecydowanie. No to te są lepsze od Yami, ale to, to, to nie jest poziom dwa P R. To trochę za małe różnice, ale to sześć i pół damy, żeby byli, były, było tempo pomiędzy. To powinna być różnica punktowa. sześć Yami, tutaj siedem powiedzmy, a osiem to jest poziom dwa P R. Pastorella nawet osiem i pół. Tak to powinno być i wyglądać, aczkolwiek dzięki temu, że sobie zostawiliśmy ten zapas, może się okazać on zbawienny w przypadku tych dwóch ancymonków. <clears throat> Kropka, kuchnia otwarta. Kuchnia otwarta. Bardzo smaczne nadzienie. Nie za słodkie, można jeść dalej. Ten jest bardzo ładny, też mi się bardzo podobał. Takie top trzy, jeśli chodzi o wygląd chyba. No i róża jest super. Trochę za mało nadzienia. Chciałbym więcej. No ta róża jest petarda. Mm, to jest coś w rodzaju dopracowania nadzienia jak pastorella. Róża super. Chociaż trochę mogłoby być więcej, no. Tu Nutella, o jak teraz Nutella wiedzie, to już jest knockout. Bardzo fajnie, bo nie za słodko. Czuć mocno orzechy. Myślę, że byłbym zachwycony tym pączkiem. Ale od takiej ilości cukru na ten moment sklejają mi się usta. Więc no, numerem jeden jest zdecydowanie róża tutaj. Trochę taka róża jak Prosecco w dwa P R. Że fajna słodycz, lekka kwasowość, mocno przełamana kwasowością. Tam to Prosecco było. I chyba pół punktu więcej bym dał. Eee, dwa P R niż tutaj, ale Tiempo ma pół, a to są lepsze od Tiempo. Jakby więcej nadzienia była, to by no, troszkę więcej nadzienia. Dobrze, no to musimy zmienić trochę. Zwiększamy różnicę, bo to jest pół punkta mniej od y, dwa P R, więc dwa P R ma siedem i pół. Pastorella ma osiem, a K O ma siedem. Tiempo sześć i pół, Yami Sweet sześć. I tu mi się zgadzają różnice, ta kolejność musi mi się zgadzać. To jest w ogóle waga ciężka. Tu nawet ręce mi już brał do podnoszenia. Zobaczymy, czy zostawiłem creme de la creme, czyli to co najlepsze na koniec. Się okaże zaraz. Na pewno zostawiłem najdroższą. Jeśli chodzi o cenę za sztukę, bo cena za sto gram nie musi być, nie jest koniecznie najdroższa. Się okaże, zaraz będzie tabelka pewnie.
Zaraz sobie zobaczycie. Ten jest bardzo ładny i to był chyba trzeci pączek w mojej ocenie, jeśli chodzi o wizualizację. Najładniejszy. Ojeju, ale ciężary. No chrupko to jest, y, trzeba trudno oceniać pod jednym względem, bo to jest, stoicie takiego pączka i to jest deser na dwie osoby, jak nie na cztery. Pół takiego pączka to jest jak dwa pączki gdzie indziej najczęściej. Już y, nie mam na przykład problemu ze sprecyzowaniem, jaki to jest smak, bo to jest pistacja zdecydowanie. No bardzo intensywne to jest wszystko. Mocno, ekstraktywnie. To jest krem jak do deseru po prostu. Odrobina tego kremu by wystarczyła. Fajnie przełamane kwasowością. Tutaj akurat za dużo tego nadzienia. Aż. Bo jest bardzo soczysty. No wiem, że to niemożliwe, że jest za dużo nadzienia. Natomiast to... No trochę jest za mało ciasta w stosunku do nadzienia. Bo tu można wziąć łyżeczkę i zjeść nadzienie. No to jest kategoria deser dla mnie. To nie jest pączek. No to zobacz, no zobaczcie, co tu się dzieje. Petarda. No, płatki róży, pomarańcza, petarda. Tylko znowu mam tak, że i jem jest bardzo intensywnie i brakuje mi trochę tego ciasta. Bo jest aż tak, że wiecie, że macie taki, taki, taką ekstrakcję tego smaku, tyle się dzieje, że potrzebujecie czegoś do jakby zbalansowania tego. Tego właśnie ciasta, tego tłustego najczęściej ciasta. Bo tu jest słodko, kwaśno, jakby słodki, kwaśny smak super są zbalansowane. Natomiast brakuje tego, no po prostu tej buły brakuje mi. No, no ale tak to nie ma się do czego przyczepić zupełnie. Tylko tej buły brakuje. Myślałem, że im więcej tego nadzienia do ciasta, no to tym lepiej. Nie może, nie można przekroczyć tego punktu jakiegoś krytycznego czy pułapu, który już robi różnicę, że jednak jest jego za dużo. No natomiast tutaj mi trochę brakuje ciasta. Wziąłbym z jakichś takich bułek, nawet tych pierwszych, wysmarował sobie to łyżeczką, tamte buły i to petarda. Bo te, te nadzienia to jest jeszcze inna liga niż nawet pastorella. No i widzicie, płynie wszystko, ale tu już tej buły trochę mam na dole. I to, to tego mi brakowało. To ten delikatny krem, czy z białej czekolady, czy cukierniczy patissier, z tą porzeczką kwaskową. Krem patissier nie jest słodki, czy tam z białej czekolady. Porzeczka kwaskowa. No i to, to jest petarda. To jest chyba, no, nie będę zdradzał jeszcze. Tu jest biała czekolada na górze. Ona jest cholernie słodka, ale jest zbalansowana tym środkiem i masz bułę. No i super. No i po co więcej? Niekoniecznie trzeba więcej walić do środka już. Pączki topowe, a ja narzekam jeszcze, nie? Poprzewracało się w dupie od dobrobytu. No i to już to są sto procent to, co mówiłem na początku. No nie, no brakuje ciasta. To jest tak, jak espresso. Tu miałem poczwórne i dodałem sobie trochę wody. To jakbym do poczwórnego nie dodawał wody. Te trzy pączki są takie. Poczwórne espresso, nie dolewasz wody, a robisz coś innego. Wstawiasz to na gaz, czy tam na palnik, czy na indukcję i wygotowujesz o połowę jeszcze wodę. Czyli robisz Jeszcze bardziej ekstraktywne nadzienie w tym przypadku, które jest niczym niezbalansowane, bo brakuje buły tej. Najlepiej zbalansowany pączek z tych wszystkich to jest ten wariacina. Porzeczka i biała czekolada, albo patissiere. No ale biała czekolada jest na górze. Petarda. Nie wiem, robię chyba oddzielną kategorię jeszcze. Wymyśliłem sobie klasyczny i rzemieślniczy. No nie, no tamta truskawka petarda z Pastorelli. Daję chrupko osiem, bo oceniam najlepszego pączka tego. Daję osiem dlatego, żeby było jakieś odzwierciedlenie co do innych yy, pączków tutaj. Wyświetli się wam grafika zaraz. Natomiast ja już wiem, ocenialiśmy pączki klasyczne, pączki też tutaj rzemieślnicze. Pojawiła się kategoria deser w trakcie nagrywania. Natomiast y, jest jedna ważna sprawa. W klasycznych pączkach, które są mimo wszystko tańsze i budżetowe najczęściej, ten benchmark oczekiwań w stosunku do tej otoczki całej związanej z serwisem, wydawką, przygotowaniem całości i otoczką jest mniejszy niż w przypadku pączków rzemieślniczych czy tego deseru, który się pojawił w kategorii. W przypadku pączków rzemieślniczych oczekuję tego, że będę w stanie znaleźć informacje na stronie, na fanpage'u, że pączki dzisiaj będziemy robić, będziemy je sprzedawać, albo za tydzień będziemy robić pączki, rezerwuj sobie, zamów, możesz zadzwonić, możesz napisać. Nie wszyscy tak zrobili, dlatego niektórych ważnych, istotnych miejsc w Lublinie zabrakło dziś. Hitem jest jedno miejsce, ale nie będę chyba <laughs> mieszał z błotem jednego miejsca, zainteresowany byłem na osobności. Natomiast nie jesteśmy tu, żeby oceniać najgorszych, tylko najlepszych. Wracając do tematu i tych pączków rzemieślniczych oraz deseru, oczekuję dodatkowej otoczki, jak opakowanie, które jest ważne, i prezentacja pączków, co jest dla mnie też bardzo ważne, bo je się oczami, każdy je oczami po części. Myślę, że jak zobaczyliście tego pączka z El Tiempo, to no ja się nie zastanawiałem, myślałem, czy nie wziąć drugiego. Więc to jest jeden punkt, powiedzmy, który jest dodatkowo, albo go nie ma. Jeden punkt jest za to, że możemy znaleźć informacje klarowne, jasne, od kiedy będziemy wydawać pączki, czy w danym miejscu można pójść kupić, czy trzeba rezerwować, czy można się skontaktować z danym miejscem. Moi drodzy, kończymy to. Powiem jeszcze, które pączki były najlepsze. No moje serduszko to była truskaweczka z Pastorelli. Truskawka Pastorella. Na pewno Grand Prix e, pączka rzemieślniczego. Chrupko oddzielamy z kategorii. I w kategorii deser Grand Prix otrzymuje biała czekolada z porzeczką, petarda. Natomiast to jest do przemyślenia, podzielenie tego na pół i serwowanie jako deser na ładnym talerzu z ładnym dekorem. Naprawdę. Bo to jest za dużo jak na pączka. Ta kategoria pączek, to, to już nie jest pączek, to jest deser. Za dużo, za, za dużo, za dobrze. Kategoria klasyki. Co w klasykach? No w klasykach rozbili bank. No i to trzeba powiedzieć, bo to już nawet nie, nie wiem, czy to klasyk już. Tak, znaczy klasyk o niesamowicie wysokiej jakości. Gdzie oni są teraz, moi drodzy? Tutaj, w Papilotkach. Jedyna e, cukiernia w Papilotkach. Sarzyńscy. Dziękuję.
Za polecenie, bo to dzięki Wam się o tym dowiedziałem. Chyba miałem nawet informację w tamtym roku, żeby zamówić od nich. Nie zamówiłem, w tym roku się udało. I Sarzyński w pączku klasycznym nie ma konkurencji. Naprawdę. Szapoba. No to to by było na tyle, moi drodzy. Widzicie rozpierdziel tutaj wszędzie. Ja sobie to będę dojadał do dwudziestej. Co machasz? Zjesz ty? Te? A czemu ty chcesz? Przyjeżdżają nas znajomi przyjaciele, yy, którzy nie obruszają się dojadaniem takich resztek. Starałem się to robić w miarę higienicznie. Więc myślę, że będzie fajna celebracja. Celebrujcie Tłusty Czwartek. Yy, Ja jestem za świętowaniem każdej takiej okazji. Cieszmy się życiem. Yy, Raz w roku jest taka sytuacja. Pozwólmy sobie na tego pączka dwa więcej. Zawsze to jest dodatkowy zastrzyk endorfin. W moim <laughs> przypadku to będzie śpiączka glukozowa jakaś chyba dzisiejszego dnia, ale no na jeden dzień w roku jest taki. Ile zjesz pączków w tłusty czwartek, tyle będziesz mieć szczęścia w tym roku. I tym pozytywnym akcentem kończymy ranking pączków dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Lublinie. Poznaliście najlepsze pączki. Wyświetlą się Wam jeszcze tutaj te różne schematy w trakcie, czy już teraz. Cieszcie się i degustujcie najlepsze pączki w Lublinie. Dziękuję za uwagę, Markowe Gastro. Kłaniam się nisko.